Witam bardzo serdecznie w sądzie Young Multistanu. Dzisiaj przejrzymy rzadkie przypadki ludzi, którzy nie potrafią się zachować. Robią rzeczy, które wymagają resocjalizacji lub wrzucenia ich do lochów. Tak, moi drodzy, dzisiaj będziemy decydować nad losem i życiem niektórych użytkowników. I to wy, bądź co bądź zadecydujecie, czy kogoś zbanujecie, czy nie. Do aresztu trafiło około 80 osób, no i musimy sprawdzić, czy te osoby mają szansę na resocjalizację, czy też na wieczne potępienie. Tak więc, moi drodzy, zacznijmy dzisiejsze spotkanie. Sprawdźmy w takim razie zachowanie ludzi i sprawdźmy, czy zasługują na drugą szansę. Użytkownik Mickon223, moi drodzy, obserwuje od 29 maja, napisał takie rzeczy. 13k widzów, haha, beka, skończyłeś się. Czarny, czarny, czarny. No dobrze, no czarny, to kolor, tak? Daj moda i bana. Jak mnie nie zbanujecie, znaczy, że jesteście kurwami. N-word. GGG, N-word. Okej, sprawdźmy jego wytłumaczenie. Witam multi, na początku chciałbym przeprosić za to, co się wydarzyło, lecz to nie jest moja wina. Mieliśmy imprezkę ze znajomymi i oglądaliśmy ciebie. Ja już się bardzo słabo trzymałem i koledzy postanowili tak pisać. Nie byłem tego świadomy. Możesz mi nie wierzyć, ale nie wiem, jak ci to inaczej wytłumaczyć. Przepraszam jeszcze raz za moich znajomych. Ta sytuacja się już nigdy nie powtórzy. Wszystko, co napisałem, jest z opowieści moich znajomych, bo nic z tego nie pamiętam. Czyli nie przyznaje się pan do winy ewidentnie. Nie potrafił pan zadbać o swoje konto i dał pan po pijaku dla kolegów, tak? Żeby zniszczyli panu życie. Niestety, zostaje pan zbanowany. To się nie powtórzy, bo masz perma. Żegnaj, żegnaj, trzyma się. Olonex, witam cię serdecznie. Nudesik, Dred ci stoi. Mini Mike, mini Mike, mini Mike. Pan <laughs> ma live'a z CS-a. No i dobrze. Masz chujową koszulkę, pasuje do włosów. Mam czarnego chomikę. Aha, no i C-word. No nieźle, panie Worek LOL. Tak pan się kurwa przedstawił nam. O co tu kurwa chodzi w ogóle, nie? O co panu chodzi, kurwa? Cisza, kurwa. Co tam się dzieje, kurwa, w tle? O, zbanowane za C-worda. I dobrze, to twój kolega, zaraz też kurwa wypierdalasz. Cisza, kurwa. Dobrze, kontynuujemy rozprawę. Przepraszam drogą administrację i samego Multiego. Nie wiem, czemu pisałem takie brzydkie słowa. Serio, chuj wie, jeśli mnie odblokujecie, to się nigdy nie powtórzy. Z góry dziękuję. No to debil jest, kurwa, no. Stinky cheese. My Kogu. Oh my dog. <laughs> Niesamowity ziołek, nie? Dobra, banuję go. Mogę moda? Siema. Nic nie zrobiłam złego. <laughs> Kurwa, Hania. Dobra, dam jej ubana, nie? Dam jej ubana. Następnym razem się nie witaj, bo perm. <laughs> Elo. Co? Nie wiem, co to znaczy. Buja. Giart! O co chodzi, kurwa? Dzień dobry, drodzy moderatorzy. Chciałbym się domagać o unbana, ponieważ moim zdaniem to nie powód do bana.
<laughs> Użytkowniku, o co ci chodziło z tym griat, kurwa? Nie jestem w stanie zrozumieć. Graj Fortnite, graj Fortnite. S, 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 A, S, A, S, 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 budowa, budowa, budowa. O co chodzi z tym ziomkiem? Nie, no to jest jakiś dziwak. Losowy generator słów, nie? Niech spierdala. Dino Dance, Dino Dance, Dino Dance. I losowy N-word. Olek. O co chodzi z tymi ludźmi? O co im kurwa chodzi? Kiedy GTRP? I człowieku Dino Dance, nie? Ban za Dino Dance. Oho! A co to jest za ban? O Jezu, ja mu dałem bana w 2021 roku, kurwa! Za co bloka mam tu? Kurwa, za co ja mu dałem bana, ty? Dobra, czas na dowody, ale dobra, widzicie? Zobaczcie, ten użytkownik mnie nie obserwuje. To na pewno zmienia troszeczkę postać rzeczy, tak? Jest on wtedy, że tak powiem, ma mniejsze szanse na unbana, tak? Kim jest ta postać? To mnie ciekawi. To jest jakiś stary ziomek, bo ma 2012 konto stworzone. Czy ja mogę zobaczyć w jakiś sposób? Xayoo.pl pewnie kurwa nie działa. O jest! Filupen ostatnio widziany był Volt Banicja. Nie mam pojęcia, kto to jest. Paris Platynow top 1, drugi Szymol, Franio, Adamcy, Pelcu. No widzę, że zajebista ekipka tutaj się nam szykuje. Oglądał Evron przez 10 minut, Klaudię Croft przez 35 minut, to dłużej niż Evrona. Wy zadecydujcie. Szybka ankieta. Już wam robię ankietę. Użytkownicy zagłosowali jednogłośnie. 3216 głosów na unban, 393 głosów na ban, czyli użytkownik zostaje odbanowany. Oni najazd zrobią, jak będzie wiadro robić. Co kurwa? A, dobra, ja wiem, o co chodzi. To był kurwa YFLSMP. Dobra, dam mu unbana, bo to było dawno. Minął rok kurwa ponad. Ty jesteś kurwo... Pierdol się. Co? Pozdro, XD pozdro, a no i sorry. Gombao, Borsuk. 40 minut ma u mnie. Dobra, niech spierdala, to jakiś debil jest. Oho! Widzowie, mamy to. Mamy bana przez ducha. Obserwuję od 4 lipca 2013. Rare ban, widzowie, OG Widz prawdopodobnie dostał bana w 2013 roku, jak streamowałem kurwa Cookie Clickera i nie ma nawet historii, człowieku, tego bana, bo wtedy nie było czegoś takiego. Niesamowite kurwa, nie? Byłem głupi, byłem młody, nienawidziłem szkoły, nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. Ona wzięła moje serce i poczułem się bezpiecznie. Nie wiem, gdzie jestem, ale zawsze chcę mieć tu miejsce. Dobra, to mi się podoba. Bardzo fantastyczny wierszyk. Daję mu unbana. Daję mu unbana. Ludzie, przecież tu nikogo nie ma w tym urzędzie. Pozdro, Minesek. Kurwa. Krzywy 215 ma mojego fiuta. Siema, sorry za te wpisy na czacie z tym krzywym. Ziomka z klasy chciałem rozśmieszyć i mi się udało, ale nie spodziewałem się, że dostanę bana na czacie. Czemu on za to dostał bana? Ja bym mu dał on bana. To jest jakiś ziomek od 2000... Myślę, że krzywy to autokorekta z kukę, ale trzy razy kurwa napisał to? Dobra, ja mu dam on bana, no chłop mnie obserwuje 2021, no wyjebane, nie? Mogę moda, spocony ktoś. 1, 2, 3. Jestem nowy na tej platformie. Nie wiedziałem, co znaczy mod. Kolega mi poleciał, żebym to napisał. Nie musisz dawać unbana. Pozdrawiam moderatorów za dobre czuwanie na czacie. Jestem nowy na tej platformie. Nie wiem, co to znaczy mod. Nie wiem, co to znaczy mod, moi drodzy. Jestem nowy na tej platformie. Nie no kurwa, no jak, no.
Przecież, dobra, po pierwsze, zwalanie kurwa na kolegę. Spokój tam kurwa, to nie jest ban za nic, zamknij mi pizdę. A po drugie, pierwszy raz jak się napisze u mnie na czacie, to jest napisane zasady i tam nie proś o moda. Dobra, niech spierdala, to jakiś debil. Jestem kurwy. Ktoś chce kosiołek? Stawiłam na TikToku i napisałem, żeby chodzili na Spotify i mam nadzieję, że dużo wejdzie, mam ponad 100 obserwujących, więc trochę ich jest. Please, wejdź na mojego TikToka. Jestem Julcza. Hej, bo przypadkowo klikło mi się rozmawiaj. Co kurwa? Rozmawiaj sama ze sobą. Kurwa NPC, o co chodzi? Przelej mi hajs na Liquid tak koło 100 zł, mordo. Zamknij mordę i daj oglądać, kretynie, bo se jem do twojego live'a, ale daj obejrzeć filmik. A, to wiadomo o co było. Pewnie powiedziałem tak, ty kurwo jebana, jak chcesz se obejrzeć filmik, to wypierdalaj se samemu obejrzeć, dałem mu bana. Sorki, poniosło mnie trochę, ale Multiego bardzo kocham, to moja top 1 osoba na Twitchu. Sprawdź Pornole 3 u Gaylona. Chłop tak, 9 stycznia 2024. Sprawdź Pornole 3. Dobra, nie, no to jest jakiś narzekacz jebany. To właśnie najgorszy typ widza, co wchodzi i pisze sprawdź na xayoo. No dobra, on jest kurwa tak młodym widzem, że kurwa nawet go w bazie nie ma. Piotr Sugar, Kazama, jakiś Kamil FN i Shelly oficjalnie. Fortnite'owiec, narzekacz typowy. Ej kurwie. Multichuju. Odbanuj gościu. <laughs> O co chodzi, kurwa? Ban, bo wkurwia, S? No wkurwia, ale dobra, to było stary rok temu. To dam mu bana, co? Dam mu bana! Nie spamuj jak debil next time. Dobra, dam mu bana, no bo to kurwa było rok temu, to wyjebane, nie? Jebany podał kordy twojego mieszkania <laughs> w strzałkach. O kurwa, ty, jebaniec, faktycznie. No nic. Multi, zobacz na tych młodych raperów. Kiedyś to będzie duma polskiej sceny rapowej. To niezła duma. Siemka multi, moderatorzy. Wiem, że nie powinienem wysyłać linków. Chciałem przeprosić za to, co zrobiłem. FB Watch w ogóle, kurwa. Chciałem znowu uczestniczyć w życiu całej społeczności, ponieważ jestem w sumie fanem od dziecka. Gwarantuję, że coś takiego już się nigdy nie powtórzy. Jeszcze raz przepraszam i proszę o wyrozumiałość. Peace. No okej, kulturalny. Kulturalnie napisał, przeprosił. Czy on wcześniej popełniał jakieś błędy? Czarek 99 RP. Dawaj ciekawe, ile David Prega ma obserwatorów. Zobaczcie, to jest już nowa generacja fana. On już nie zna Tony'ego Dripano, on nie jest fanem Tony'ego Dripano, to jest fan Davida Pregi. Ej, dawajcie o 21:45, nic nie piszmy, to będzie super prank. <laughs> To jest copy-pasta, to pamiętam, jak kurwa zjeby to wklejali wszyscy zjeby. Dobra, song request, pasut, pasut. No dobra, taki normalny ziomek, nie? W sensie nie jest jakiś into Twitch, bo nawet nie używa emotek, ale mogę mu dać szansę. Ostatnia szansa, kolego. Dam mu bana, niech będzie. Kurwa, dzisiaj się lituje. Pan Kietka. Tu napisał takie słowo. Ej, mordo, to nie był N-word, weź no. Kiedy to było? To w lutym to było, kurwa, chłopie. Ja jak patrzę na coś takiego, nie? Że chłop, kurwa, mnie obserwuje na przykład od stycznia i on kurwa w lutym już pisze takie gówno, to dla mnie to jest debil, nie? W sensie jego to śmieszy, nie? Wiesz, o co chodzi? Dla mnie to nawet nie jest, że to jest do bana, nie? No bo on tu nie napisał nic, wiecie, jakiegoś, ale wiadomo, o co chodziło, to po pierwsze, a po drugie cringe jak skurwysyn, no mamy 2024 rok. Pisać dalej N-wordy, kurwa stary, dla baitu jeszcze tak chujowym tym, to jest kurwa cringe jak chuj, nie? Już lepiej jakby napisał żart o spermie albo o gównie, kurwa, to debil jakiś jest. Wyłącz to! Randka w ciemno! Oho! No i mamy, kurwa, mamy narzekacza. Narzekacz, kurwa, narzekacz. Majeska. Majeska ewidentnie jest fanką Young Multiego, bo ma mnie w tle. XD. Zobaczmy, kogo innego jeszcze ogląda. Kurwa, ale on ma konto od 2015 roku. Naruciak! Nie! Dobra! Kurwa mać, no chciałem cię odbanować, nie? Ale wiesz co? No ja, to są jakieś jaja, nie? Dobra, ale dobra, przeczytam. Nie wiem, jak to się stało, że wypisywałem te paskudne rzeczy, ale mogę się domyślić, kogo to była sprawka. Koleżaneczki. Dobra, kurwa mać, no jest serio. Ja powiedziałem to dla beki z tym Naruciakiem, nie? Mówię, dobra, odbanuję ją, bo to było kurwa w chuj dawno. Zwalanie kurwa na koleżanki i kolegów, nie? Ja pierdolę. Już wolę, jak ktoś się przyzna, stary, nie? I powie, kurwa, narzekałem, bo jestem zjebem jebanym. Nie? Musi kurwa zwalić na kogoś innego, nie? Niesamowite, kurwa. Bardzo ładnie proszę o odblokowanie mi czatu i obiecuję, że nigdy nie postawię włączonego live'a bez mojego nadzoru. Słuchaj, Majeska, to ci wybaczyć mogłem, Naruciaka ci mogłem wybaczyć, ale kurwa, że kłamiesz, to ci nie wybaczam. Kłamstwo, żegnaj. Co masz na brodzie, co masz na brodzie? Twoją starą mam, kurwa, na brodzie. Oho! A czemu ja ją zbanowałem? Nie wiem, dlaczego ją zbanowałem, ale to było rok temu. O 4:00 nad ranem ją zbanowałem? O, to widzowie, musiała być jakaś mega pojebana akcja, nie? Ja wam powiem wam sekrety, nie? Jeśli ktoś dostanie ode mnie bana o takiej godzinie, to znaczy, że prawdopodobnie lurkowałem. Gdzieś, kurwa, byłem. Tajemnie, potajemnie. Coś zauważyłem. Bardzo możliwe, że coś się pisała złego o mnie na innym kanale. Ja mówię tak, ty kurwo jebana. I wiecie, se sprawdziłem, mówię, pa, liże mi dupę, kurwa, u mnie na streamku, a kurwa pewnie u kogoś innego coś pisze na mnie, to ją wypierdoliłem. Ale o co chodzi, kurwa, ale czemu o 4:00? Nie wiem, ale nieważne. Przepraszam za ten spam. No, to nie jest za spam, koleżanko. Zobaczmy, kogo oglądasz. Oho, podejrzane. No, kurwa, nie ma historii, albo jest zbugowane. Dobra, jak ją zbanowałem o 4:00, to znaczy, że słusznie. Do widzenia. Jak wbijesz na streama do Kajda pozdro i napiszesz na czacie witam, dasz followa, to dostajesz 5 zł blik. Ja pierdolę. To nie ja pisałem, to jest paranormalne zjawisko, pierdolony demon wjebał mi się na kompa i mówię serio, możemy zadzwonić do DJ Palaside'a. Niesamowite. Niesamowite, kurwa, wytłumaczenie, nie? O kurwa, ale se ogląda. Nie znam żadnego z tych użytkowników, kurwa, nie wiem, co to jest. Nie no dobra, no przyszedł się zareklamować, niech spierdala. Hunter i swój... Patrz to. Wykrzyknik seks. Wykrzyknik seks, wykrzyknik seks. Seks. Kiedy seks? Seks. Seks. Siema, to ja Hunter 95. Kolega pyta się o gałę. Sprawdziłem, ile zajmuje dostanie bana. Nie wiedziałem, że za napisywanie nazwy live jest zakazane, ale to nieważne. A na moim Twitchu nie ma i jestem pierwszy raz na Twitchu. Nic nie musisz mi dać bana, możesz dać bana, bo widzę czat, a i tak na live pozdrawiam, nawet jak mnie zbanujesz. Hunter 95.
No i spoko, nie? No to spoko. Odklejona blondi. Ten typ widza. Będziesz grał w horror? Będziesz grał w horror? Dawaj, dawaj, lecisz z horrorem! Dawaj, kurwa, dawaj, dawaj! Nudny ten horror, nic się nie dzieje. Ja pierdolę, nie? Co za kurwa zjeby to są, przysięgam, kurwa, nie? Mógłbyś szybciej czytać, bo mój tata za chwilę przyjeżdża? XD. Chuj ci w dupę multi, oby cię czarni ludzie dobili. To miłe. Miałem włam na konto. Miałem włam na konto. Kini to pet. Symulacja. Show me your titty, kurwo. Show me cyce, show me dick, show me motherfucker. Rucham go, rucham tego Ojejku. Kurczę, ciężko się wybronić z tego, ale chodziło mi o nypla. A, no to unban. <laughs> Obczaj fit Boxdela w full Hugo Bossie. Obczaj fit Boxdela w full Hugo Bossie. Obczaj fit, obczaj fit. Co on pisze w ogóle tutaj, kurwa? Ale ma fajną dupeczkę. Polizałbym jej dupę, polizałbym jej kupsztala. Niech pokaże dupsko, niech stanie kurwisko. <laughs> Ja pierdolę, jaki chłop, o co chodzi, kurwa? Co tu się dzieje, kurwa? Mega dziwak. Aha, kys. No ale dobra, to kurwa do nieistniejącego użytkownika zostało napisane. To było, wiecie, roleplay, nie? Roleplayowanie, kurwa, postaci fikcyjnej. Że wiecie, że wirus atakuje komputer i tak dalej, nie? Roleplayowanie razem ze mną, tak? Bardzo rzecz napisanie tego do użytkownika Kinito Pedal. Napisałem to dlatego, że bardzo się wkurzyłem na tego bota, że zrobił coś na komputerze idola Multiego. I chciałem mu tylko powiedzieć jedną rzecz i powiedziałem. <laughs> Że nigdy tak nie postąpię, chcę pisać dalej użytkownik czatu i pomagać Multiemu. Proszę o odblokowanie. No widzicie, on się zdenerwował, bo to był właśnie ten wirus. 240 wiadomości, no on jest w miarę aktywny. Dam mu ostatnią szansę. Nie pisz tak więcej. Ostatnia szansa, ostatnia szansa. Okej, skromnie tutaj, 28 koła widzów, ban. <laughs> Nie wiem, za co dostałem bana. <laughs> Jestem jedynym, kurwa, streamerem, który banuje za to, że człowieku ktoś mi pisze: wow, ale masz dużo widzów. Wow, 28 koła? Kurwa, i ban. <laughs> Wszyscy człowieku by walili konia do tego, a ja wszystkich banuję jak leci. No ale tak się dzieje, no tak się robi, tak? Cyferkowicz, niestety. Nie ma kurwa litości. Każdy jest traktowany równo. Cyferkowicz. Bisex. N-word. <laughs> Pierdolę. Kurwa, ludzie są niesamowici, nie? No co będę pisał? Jestem szczery. Chciałem zabłysnąć przed dziewczyną, ale jak widać by to zły pomysł. Chłop, człowieku, chciał się popisać przed dziewczyną, pisząc N-worda. Niesamowite. Słuchaj, patrz, kobieto, zabłysnę ci rasistowskim słowem na czacie. Błagam, zrobisz mi loda? Proszę. Błagam, czy za to zrobisz mi gałę, jeśli okaże się rasistą? No nie ma co, nie ma co. Zamknij mordę. No i rel. No kurde, panowie moderatorzy, luźnym żarcikiem rzuciłem, nie miałem nic złego na myśli. Unban, please, please, please. No nawet mnie nie obserwuje, kurwa, no. No na chuj im unban, jak oni mnie nawet nie obserwują, tak szczerze. Franio, to jest widz Frania, to wiadomo. Bo ma Frania, kurwa, na tym, ale po co? Po co im, kurwa, unbany, jak oni nie obserwują? Dobra, to per? No tak, ja bym dał bana. Aha, wyzywa mojego sponsora? No nieźle. Kolego, przepraszam za moje zachowanie. Zrozumiałem po reklamie Multiego, że jednak Opera jest we wszystkich względach lepsza od Chroma. Te cykacze to miód na moje uszy.
Uszy. Lecz i tak podoba mi się pierwsza wersja młoda do opery. No i kurwa, widzicie? Szacun za to. Przyznał się do błędu. Niesamowity użytkownik. Odbanowuję cię, kolego. Nawrócony. Witaj z powrotem, synu marnotrawny. Czemu nie ma live, jak jest już 18:06, bo nic nie rozumiem, czemu tak robisz. Mu dałem bana, kurwa. To mnie zdziwiło, że mu dałeś, wyjebałeś perma. Dobra, ja wam wytłumaczę. Ja wam wytłumaczę. Ja wam wytłumaczę. Ja wtedy prawdopodobnie miałem jakieś problemy techniczne i siedziałem na wkurwie, że nie mogę odpalić live'a i jak widzę, że ja tu siedzę i się wkurwiam, że nie mogę odpalić, bo coś mi się dzieje i jakiś kurwa śmieć mi przychodzi i pisze tak: czemu nie było live'a, jak już jest 18:06, jestem kurwa pierdolonym kurwa widzimisię, musi tutaj być, już czemu nie ma live'a? To mnie tak wkurwia, nie? I mówię, ty szmato jebana, i mu daję perma, bo mnie wkurwia. Jak ja tu siedzę, męczę się, wkurwiam się, że nie mogę tego uruchomić, a mi chłop mi pisze, czemu nie ma live'a, jak już jest 18:06, siedzi kurwa taki nerdzik z zegarkiem w ręku i tak, przepraszam, ale widzę, że się spóźniłeś 3 minuty. Kurwa mać, będzie mnie rozliczał, kurwa zjeb. Naliczyłem już 6 minut spóźnienia. Nie podoba mi się to. Jestem tutaj widzem, który czeka na tego streama. Wolność słowa? Słuchaj, jest wolność słowa. Wy nie rozumiecie, to jest wolność słowa. Wolność słowa polega na tym, że on może napisać. Ale co z tego, że jest wolność słowa, skoro są też konsekwencje wolności, tak? No możesz sobie napisać wszystko, możesz sobie napisać jebać tą kurwę Multiego. No ale słuchaj, no napisałeś, tak? Jesteś wolnym człowiekiem. Ale konsekwencje są takie, że wypierdalasz, rozumiesz? Nikt ci nie zakazuje tego napisać. Możesz napisać, nie ma problemu, ale są konsekwencje, kurwa. Nie rozumiem powodu bana, było po 18, nie było live'a. Jak za spytanie się, czemu nie ma live'a jest ban, to przepraszam, nie widziałem, jestem nowy na czacie, ale obserwuję cię trochę dłużej. W ogóle mnie nie obserwuje. XD, kurwa mać, no ci ludzie są niesamowici. Skończyłeś się, 4,5 koła. Kupiłem nową klawiaturę i zastanawiał mnie przycisk Cyferkowicz. Wcisnąłem i niestety została wysłana owa wiadomość. Wcisnąłem ją specjalnie przed rozpoczęciem streama, aby nie urazić pana Michała ani nikogo z moderacji. Mam dużo wiadomości i trochę już siedzę, więc proszę o odbanowanie. Ciekawa ta klawiatura. Cyferblat, kurwa. Cyferkowicz. Zobaczmy. Oho, przestał mnie obserwować, ale wcześniej mnie subskrybowano. Ale chyba tutaj zostało urażone. A weciszka. Kogo ogląda? Wow! Co za kurwa komplet, nie? O kurwa, prawie 800 wiadomości? Dobra, dam mu bana, nie? Dam mu bana, kurwa, niech będzie. Sklep proszę, to jest tak nudne! Dobra, kurwa. 7 marca 2024, kurwa, i spamowanie sklepem, czyli prawdopodobnie trafienie tutaj z TikToka i męczenie dupy, kurwa, bo jest trend. No niestety nie, dziękuję. Chivas ma streama, police! No i bana dostał, no to reklama, widzowie, czy kolega, czy nie. Nie ma, kurwa, pisania o innych. Przepraszam za spam, chciałem powiedzieć tylko, że stopień niżej raper niż multi, czyli Chivas król ma streama. Proszę o bana. A pierdolę. Niesamowite, nie? No słuchajcie. No, przylizał, nie? Przylizał, nie powiem, że nie. Ale patrzcie, to jest w ogóle największy fan chyba Chivasa. Chivas, Chivasior listening, Chivasior listening, Chivasior listening. Oho! 14 koła, hach, ale się kończysz, ale napisał żarty, zostało, udało mu się. Dobra, wylizał dupkę z gównem, więc dam mu unbana. Mogę VIPa? Ban. Ja nie napisałem seks.
<laughs> Kurwa mać, nie. Ja nie napisałem seks, no ale kurwa, kto tu pisze o seksie coś? Kolejny widz typu kurwa, typu nie mam emotek, spamuję defaultowe. TwitchCon hype. Rysiu Kotek. A, nie obserwujemy, to żegnam. Patrzcie to! Kiedy będzie mleczarnia? Kiedy będzie mleczarnia? Kiedy sklep? Każdy się pyta, kiedy mleczarnię otwierasz? Ja pierdolę, sklep, mleczarnię otwieraj, sklep, kurwa! Wypij mleko i wypierdalaj. TikTok head, kurwa. Sorry, myślałem, że potraktujecie to jako żart. Ta wiadomość, jak jest wyjęta z kontekstu, to może wydawać się wulgarna i niemiła. Nie no, mega wyjęta z kontekstu, nie? Wyjęta wiadomość z kontekstu. Kurwa, ale tutaj musiał być kontekst, nie? Kurde bele, ciekawe co miał na myśli, ciekawe co miał na myśli, kurde. Cyferkowicz, kurwa. Ja pierdolę, już sarkazmu nie można używać, czy o chuj chodzi, kurwa, gorsza moderacja niż u Mamona. Ale to ja ci dałem bana, kurwa, pozytywny wibrator. To niezła moderacja gorsza niż u Mamona. <laughs> Można mnie cisnąć. Ja się nawet pośmieję, jak ktoś mnie ciśnie, ale słuchajcie, nie? Liczba widzów? Zawsze ban. Cyferkowicz. Kukę ma streama. No i proste, permik. Kurwa, co to za reklama? Co to ma kurwa być? Ludzie muszą coś zrozumieć. Ludzie muszą coś zrozumieć, bo ludzie tego nie rozumieją. Często jest tak, że jak ktoś prowadzi streama, nie? Jak ktoś prowadzi streama, to ma na przykład coś ma coś na przykład zaplanowanego, nie? I po prostu prowadzi sobie streama i jakby się skupia na tym, że on ma streama i robi to dla ludzi, którzy przychodzą dla niego. I jak ktoś mu przychodzi i to nie będę mówił na przykładzie siebie, ale załóżmy, no nie wiem, jest mniejszy streamer i do takiego mniejszego streamera na przykład ktoś przychodzi i pisze tak: multi ma streama, multi ma streama, tak jakby, wiesz, sugeruje, że ej dobra, idźcie od niego, idźcie kurwa do Multiego. To jest kurwa zjebane, wiesz o co chodzi, bo to jest takie, no chujowe to jest po prostu. Załóżmy, są streamerzy, robią sobie streama, nie? I ktoś tak pisze, no na przykład takiemu streamerowi na przykład kurwa zrobi się przykro, tak? Bo powie, kurwa, ja myślałem, że ja robię streama dla tego widza, a on tylko przychodzi napisać, że ktoś inny ma streama. To jest chujowe i to u każdego tak jest, stary. Zjebane to jest. Mogę moda? Dostałem bana z napisaniem mogę moda i napisałem to dla beki, bo każdy to pisał, lubię pisać na czat. Mega stary, pisałeś na czat, nie? Napisałeś aż, uwaga, jedną wiadomość. Mega aktywny widz. Proszę, oddajcie mi bana, bo już nie mogę korzystać z czatu, a bardzo lubię pisać na czacie. Mega. Pod zlewem jest klucz! Pod zlewem jest klucz! Użytkownik Young Multi zbanował. Patrz to! Pod zlewem jest klucz! Patrz to! Pa. Patrz, ty to widzisz, kurwa? Otwórz pralkę, otwórz pralkę, otwórz pralkę, otwórz pralkę. Pod zlewem jest klucz, pod zlewem jest klucz. Ja pierdolę, ty! Pierdolnięty jakiś, kurwa? Chciałem ci pomóc w grze, w horrorze, ale tak się bałeś i nie miałeś przejść poziomu, że dać mi bana. <laughs> Tak nie było, po prostu się wkurwiłem, że pewnie spamował tym, kurwa, bo nie wytłumaczył, o co chodzi, nie? Dobra, dam mu bana. Następnym razem tak nie pisz. Co ja piszę? Następnym razem tak nie pisz. Kurwa, co jestem, Czechem, kurwa? Kamileksior, idol i kolega z klubu. <laughs> Ban. <laughs> Przez Kamileksiora. Sam się zesniczował? A, okej. Chłop, kurwa, nie dostałby bana za to, ale napisał, że jesteś jego idolem i ty go sprawdziłeś. Mówi, wow, mój pierwszy idol? Bardzo przepraszam za moje nie mam ciasiu, kurwa. Za moje zachowanie obiecuję poprawę. Bardzo, kurwa. Bardzo nie chciałem, żeby w takie strony potoczyło się moja aktywność na tym streamie. Niestety mało mam czasu na twoich streamach, bo mam nowe konto i bardzo, bardzo cię szanuję. Jezus Maria. Enough, kurwa. Nie mam czasu tego czytać. Mogę moda? Co, kurwa?
Ogólnie jest taka sprawa, mój kuzyn ogarnia temat tłumacza i w ogóle jaką się w świetle może za różnego <laughs> rodzaju wiadomości są dane, to stwierdził, że na moim nowym koncie mi napisze właśnie słowo mogę moda, żeby mnie wkurzyć, to stwierdził, że to będzie idealny pomysł i tak napisało, no a ja już dostępu do czatu. Ty kurwa Mirek, co ty pierdolisz kurwa, nie? Mirek, co ty kurwa pierdolisz stary? O co chodzi, nie wiem. Moi drodzy, udało się! Zarządzam. Udało się ułaskawić dużo osób, ale także wiele osób straciło nadzieję i zostało zbanowanych już na zawsze. Oficjalnie zamykam dzisiejszą rozprawę. Wasz sędzia Young Multi, główny sędzia Young Multistanu. Dziękuję, proszę stać. Żegnam.